Serdecznie witam Was wszystkich i składam Wam wszystkim zawodnikom Bałtyku Koszalin serdeczne życzenia, zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka, a przede wszystkim życzę Wam wszystkim wielkich sukcesów sportowych, abyście w przyszłości reprezentowali klub na najwyższym poziomie piłkarskim. Czy obiecujecie, że tego dotrzymacie? Brawo!
Uwaga, uwaga, taka szybka informacja organizacyjna. Drodzy.
Witam serdecznie. Dzisiaj w naszym klubie odbył się taki Dzień Dziecka na sportowo. Jak widać, frekwencja zarówno dzieci, jak i rodziców, opiekunów, całych rodzin dopisała. Bardzo fajnie i chętnie dzieci uczestniczyły w różnych dyscyplinach. Fajnie to wyglądało w skokach w workach. Bardzo fajnie wyglądały mecze dzieci kontra rodzice, skoki na piłkach, strzały do celów. Każdy, kto przyszedł dzisiaj, znalazł coś dla siebie.
Pierwszy raz jestem na tego typu imprezie. Fajna inicjatywa. Dobrze, że pogoda dopisuje, burze nas omijają i deszcze, więc myślę, że warto to kontynuować. Jest to fajna integracja dla dzieci i rodziców, także brawo za inicjatywę.
Ta drużyna wygrywa, okej?
To mocno oblegana. Niebieski. No i tu się zaczyna kolejny mecz. 2-12, rodzice kontra dzieci.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajna inicjatywa, także mam nadzieję, że za rok będzie też taki festyn.
Próbować takiej konkurencji.
Chciałbym podziękować wszystkim ludziom, którzy w dniu dzisiejszym przyczynili się, aby ta impreza mogła się odbyć, choćby w najmniejszym stopniu, przez trenerów, działaczy, rodziców, także zawodników starszych drużyn, którzy pomagali dzisiaj w organizacji tego turnieju. Ze swojej strony, jako koordynator Akademii, bardzo dziękuję wszystkim za zaangażowanie. No i do następnego razu.